Witam. Dzisiaj troszeczkę o regeneracji potencjometrów. Dostałem zapytanie o treści, a jak cwaniaku te potencjometry regenerujesz? Więc chciałbym zrobić <clears throat> taki krótki filmik, na którym powiem, w jaki sposób je rozbieram, jak je później składam i mniej więcej jakich środków używam do tego, żeby te potencjometry wyczyścić. Więc tutaj mamy akurat potencjometr, który był problem w tym, że po prostu nie zamykał, był, był w balansie, nie zamykał nam na jednym krańcu swojej rezystancji. I co? I powodowało to to, że po prostu nie można było tego jednego kanału wyciszyć. Słychać było wyraźny przesłuch na generatorze, również sinusoida nie znikała z generatora. Taki potencjometr nadawał się tylko i wyłącznie do czyszczenia ze względu na to, że był naprawdę bardzo czarny. Nawet pola tutaj, na których już suwak na końcu dociera do swojej minimalnej lub maksymalnej rezystancji, po prostu w jednej z pozycji nie był w stanie uzyskać minimum i zamknąć do masy naszego sygnału audio. W jaki sposób, w jaki sposób rozbieram te potencjometry? Nie używam do tego tokarki, jak, jak to niektórzy na naszym YouTubie. Używam natomiast wiertarki stołowej z uchwytem tokarskim, na której stosunkowo dużym, ostrym wiertłem zrzynam końcówkę naszego potencjometru. Następnie, myślę, że będzie to widać, nawiercam otworek wiertłem jeden dwadzieścia pięć, w zależności od tego, jaką mam możliwość, w zależności od tego, jak mocna, gruba i wytrzymała jest nasza ośka potencjometru. Dobieram do niej odpowiedni wkręt oczywiście i po złożeniu będzie można dokręcić, a w późniejszym czasie taki potencjometr można wielokrotnie rozbierać. Oczywiście do momentu, kiedy nie połamią się <laughs> nasze pazurki, bo one też mają swoją jakąś wytrzymałość. Myślę, że kilkukrotnie można je odginać, ale później na pewno zostaną złamane.
I wtedy ewentualnie można taki punkt, w takim punkcie zła-, złamania zabezpieczyć na przykład kropelką cyny, żeby złożyć potencjometr do kupy. Samą ośkę smaruję smarem, który spowalnia nam potencjometr. Co prawda jest to rozwiązanie, nie wiem czy dobre, bo po wielu, wielu, wielu latach te smary potrafią po prostu zatrzymać nam potencjometr całkowicie i praktycznie nie ma możliwości przekręcenia go. Także proponowałbym jakiś inny smar, który w jakimś stopniu by spowolnił pracę tego potencjometru, ewentualnie jakiś smar techniczny, tylko w miarę czysty, żeby to nie były jakieś smary grafitowe i tak dalej. Z ciekawszych rzeczy sam, same płytki z warstwą rezystancyjną i z naszymi końcówkami lutowniczymi spryskuję dostępną, myślę, dla wszystkich chemią firmę Kontakt. W zależności od tego, jak, jak ktoś chciałby to wyczyścić, jakim środkiem, jak próbował. Mi bardzo sprawdza się Kontakt S i Kontakt sześćdziesiąt. Następnie elementy te czyszczę w, w myjce ultradźwiękowej i mamy taki końcowy efekt. Trzeba pamiętać, że po złożeniu musimy obydwa ślizgacze zgrać ze sobą, czyli za pomocą multimetru ustawić dla jednej, jak i dla drugiej rezystancji. No, równo, równo ustawić rezystancję. Jeden ze ślizgaczy jest stały, drugi ma lekką regulację, żeby można było po prostu je zsynchronizować ze sobą, żeby ta rezystancja nie różniła się na, na obydwu kanałach, przez co nasz Radmor będzie grał równo. No, <clears throat> nie widziałem równo grającego ze względu na dosyć duży rozrzut tolerancji nawet samych rezystorów, a i potencjometry też pozostawiają czasami wiele do życzenia. Także w ten sposób czyszczę i regeneruję potencjometry nie tylko w Radmorach, również w innych urządzeniach, innych marek. Nie wiem, czy sposób jest dobry, w każdym bądź razie jest skuteczny. Na dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia wkrótce.